Nieubłagalnie wielkimi krokami zbliża się do nas wrzesień, a jeżeli wrzesień, to stylizacje przejściowe i już niestety typowo jesienne. Nie wiem jak Wy, ale mimo tego, że uwielbiam lato i dla mnie mogłoby trwać cały rok, to właśnie te stylizacje jesienne są dla mnie najciekawsze, najbardziej różnorodne i najbardziej nie mogę się doczekać, aby zacząć je tworzyć. W dzisiejszym filmie opowiem Wam właśnie o 5 rzeczach, których elegancka kobieta nigdy nie założy jesienią. Jak zawsze film przedstawia moją opinię, jest to moja droga, którą przebyłam w dążeniu do klasycznego stylu. Jeżeli również chciałabyś osiągnąć taki bardziej klasyczny i elegancki styl, ten film jest dla Ciebie. Pierwszą rzeczą są niezwykle popularne i modne kurtki koszulowe. Najczęściej są to kurtki koszulowe jeansowe przewiązywane paskiem w talii, bądź takie kurtki grubsze w kratę wykonane z tkanin syntetycznych, co już w ogóle sprawia, że ta tkanina zupełnie nie przepuszcza powietrza, przez co w pomieszczeniach jest nam za gorąco, a na dworze jest nam zupełnie zimno. Moją alternatywą, szczególnie w takim okresie przejściowym, są kardigany. Kardigany mogą być niezwykle kobiecym elementem garderoby, jeżeli odpowiednio go wystylizujemy. Mogą być one krótsze bądź dłuższe. Ja pokażę Wam dzisiaj taką propozycję z marki Lilysilk. Jest to kardigan wykonany w 100% z kaszmiru. Bardzo klasyczny, bardzo w stylu Chanel, ponieważ jest on czarny z białą lamówką, ze złotymi guzikami. Detale są tutaj na najwyższym poziomie. Bardzo często też pytacie, jak takie dwukolorowe ubrania prać. Nic prostszego, wkładacie chusteczkę do prania do pralki, która zapobiega farbowaniu ubrań i przenikaniu tych kolorów między siebie. I problem z głowy, także o to absolutnie nie musicie się martwić. Ale jak taki kardigan wystylizować? Tu ponownie zależy od okazji, na którą chcecie go założyć. Przykładowo, jeżeli jest taka pogoda przejściowa, pada trochę deszcz, zakładacie taki kardigan, pod spodem na przykład jedwabny top bądź czarny golfik, do tego dopasowane spodnie i kalosze i mamy rewelacyjną stylizację, taką bardziej na deszczowy dzień. W bardziej codzienny dzień, ale słoneczny, możemy na przykład dopasować do tego cygaretki bądź spódniczkę, do tego mokasyny. Do spódniczki na przykład fantastycznie będą wyglądały takie kozaki za kolano. Uwielbiam taki look i on też jest bardzo fajny na taki okres bardziej już jesienny. Takie kardigany dają nam mnóstwo możliwości, ponieważ w zależności od tego, jaki dobierzemy dół i jakie dobierzemy buty, możemy tworzyć wiele różnych stylizacji. Także dla mnie idealnym zastąpieniem tych niezwykle popularnych kurtek koszulowych są właśnie kardigany. Po drugie, bardzo często spotykam w sklepach takie duże, grube swetry z niesamowicie grubym splotem. I tutaj również nie jestem za bardzo ich fanką, ponieważ podobnie jak przy kurtkach koszulowych, taki format ubrania sprawia, że niezwykle to nas poszerza.
I o ile czasem jeszcze w tych kurtkach koszulowych mamy pasek, który możemy związać w talii i jakoś ta sylwetka zaczyna wyglądać, o tyle przy takich sweterkach bardzo nas to poszerza, sprawia, że jesteśmy takie masywne, sylwetka zupełnie traci proporcje i jest to coś, czego nie jestem fanką i dlatego tutaj jako alternatywę zaproponuję Wam sweterki cieńsze, ale dobrej jakości. I tutaj oczywiście kluczową rolę odgrywa skład. Pamiętajcie, żeby ten skład to było minimum 70% materiałów, które są dobrej jakości, są oddychające, przewiewne, czyli są to na przykład tkaniny naturalne bądź sztuczne, jak wiskoza czy tencel. Natomiast w przypadku sweterków skupiamy się głównie na wełnie i kaszmirze, dlatego że to on najlepiej będzie współgrał z naszym ciałem w okresie jesienno-zimowym, ponieważ zatrzyma to ciepło, ale jednocześnie będzie oddychać. Jak już wiecie, jestem ogromną fanką kaszmiru i kaszmir w mojej szafie króluje jesienią i zimą. Zawsze szukam jakichś fajnych ubrań z kaszmiru, ponieważ jest to tkanina, która przy odpowiedniej pielęgnacji starczy Wam na lata. Jestem też fanką sweterków w drobny warkocz i takie właśnie również znalazłam w marce Lilysilk. One są ponownie wykonane w 100% z kaszmiru, bardzo, bardzo mięciutkie. Tutaj fason jest ponownie delikatnie oversize, natomiast jak zobaczycie tutaj na takim zdjęciu porównawczym, jest bardzo duża różnica pomiędzy takim masywnym, dużym sweterkiem, a takim cieniutkim, wykonanej z cieniutkiej, ale dobrej jakości tkaniny, który ma fason delikatnie luźniejszy, ale też niezbyt luźny. Ja wiem, że tutaj w tym temacie oversize bardzo trudno na początku swojej drogi wyczuć taką granicę, co jest jeszcze ok, a co jest już za bardzo oversize, ale wiem, że praktyka czyni mistrza i same po pewnym czasie zauważycie, co jest ok, a co jest za duże. Jeżeli chodzi o ten sweterek, to ja wybrałam go sobie w dwóch kolorach, w kolorze białym oraz w kolorze beżowym. To takie idealne odcienie, które uzupełniają moją garderobę i wspaniale współgrają z innymi odcieniami w mojej szafie. I tutaj takie informacje techniczne, wybrałam sobie rozmiar S. Ja jestem bardzo drobna, więc ta S ma dla mnie troszeczkę za długie rękawy, ale poradziłam sobie z krawcową w taki sposób, że ona po prostu mi te rękawy podwinęła i zaszyła, więc wygląda to tak, jakby fabrycznie tak było, a ja mogę się cieszyć tymi pięknymi sweterkami. Jeżeli Wy jesteście wyższe, to z pewnością wszystko będzie w porządku, natomiast zaznaczam, że dla niskich dziewczyn te rękawki mogą być trochę za długie. No i jak stylizować takie sweterki w warkocz? Moje drogie, takie sweterki w warkocz tak naprawdę u mnie całą jesienią i zimą są w użyciu, ponieważ stylizuję je albo same, albo z koszulą pod spodem, albo w cieplejsze dni zarzucam je na ramiona. Do spódniczek tak samo, do spodni wszelkiego rodzaju, do botków, do kozaków, do kaloszy.
Tak naprawdę mamy tutaj całe spektrum możliwości. Ja powstawiam Wam tutaj zdjęcia z inspiracjami i jest to doskonała alternatywa do tych sweterków, które zupełnie rujnują nam sylwetkę. A jeżeli nie większe sweterki, to moje ulubione, o czym już na pewno wiecie z Instagrama, sweterki bez rękawów. I tu ponownie jest doskonały element zarówno przejściowy, jak i typowo na jesień i zimę. Wiecie, że ja uważam, że golfy to jest jeden z najbardziej kobiecych i klasycznych elementów, jeżeli właśnie chodzi o jesień i zimę. A te bez rękawów możemy fantastycznie uzupełnić czy na przykład kardiganem, czy też innym sweterkiem zarzuconym na ramiona, czy może być to oczywiście marynarka, trench. Tutaj mamy całe spektrum możliwości, ale takie golfy przede wszystkim naprawdę bardzo ładnie wyglądają, zestawione z Waszymi ulubionymi elementami garderoby. To jest taki totalny basic, totalna podstawa szafy, nie musicie się tutaj martwić o to, jaką kombinację wymyślić w stylizacji. Taki golfik zakładacie, do tego zwykłe spodnie, mokasyny, torebka, możecie sobie jeszcze na przykład dodać marynarkę i macie świetną stylizację dosłownie w chwilę. Tutaj skład tego golfiku, który Wam pokazuję, to 85% jedwab, 15% kaszmir. Występuje w dwóch kolorach, w czarnym oraz w takim bardziej beżowym, taupe kolorze. Też jest przepiękny, dostosujcie go bardziej do kolorystyki swojej garderoby. Ja taki jaśniejszy już mam, więc tym razem postawiłam na klasyczny czarny i bardzo się z tego powodu cieszę, bo idealnie uzupełnia to, czego mi w szafie brakowało. A skoro mowa o koszulach, to nie mogę tutaj nie wspomnieć o tym, że kobieta dążąca do większej elegancji na pewno nie wybierze koszuli wykonanej z syntetycznych materiałów, w których po prostu będzie widać ślady potu, szczególnie kiedy mamy takie sytuacje, że w pomieszczeniach jest teraz bardzo ciepło, bo są klimatyzowane, ogrzewane, a wychodzimy i jest chłodno i po prostu ta nagła zmiana temperatur sprawia, że te tkaniny syntetyczne zupełnie sobie z tym nie radzą. I tutaj oczywiście mój ulubiony typ koszul, czyli koszule jedwabne, które są najlepsze dla naszego ciała, najmilsze i jednocześnie przepięknie się układają na ciele. Ja w tym sezonie wybrałam sobie dodatkowo do mojej szafy taki kolor oliwkowy i zupełnie nie spodziewałam się, że będzie to kolor, który mi się spodoba, który będzie mi pasował do urody, ale powiem Wam szczerze, co już widzieliście na Instagramie kilkukrotnie, jestem zachwycona tym odcieniem. Uważam, że jest on idealny nie tylko jesienią, nie tylko w tym okresie przejściowym, ale również latem i wiosną, szczególnie do białych rzeczy, ponieważ to wspaniale współgra i z brązowymi dodatkami tworzy taką stylizację w kolorach ziemi, która wspaniale będzie współgrała zarówno z ciemniejszą Waszą oprawą, jeżeli jesteście bardziej szatynkami, ale też do blondynek wiem, że w wielu typach urody świetnie ten kolor taki oliwkowy pasuje.
Koszula to nie jest tylko element typowo biurowy, także nie musicie się o to martwić, że będziecie wyglądały od razu, jakbyście szły do biura. Pokażę Wam tutaj też moje stylizacje, które stworzyłam z tą koszulą, ale na okres letni. Jeżeli chodzi o okres jesienny, to idealnie uzupełni całą tę stylizację. Piękny sweterek, ładne botki, większa torebka, cudownie by też wyglądał kapelusz na głowie wełniany i mamy idealnie dopracowaną stylizację, bardzo kobiecą, bardzo klasyczną, a przede wszystkim niesamowicie komfortową dla naszego ciała i nie musimy się tutaj obawiać o jakąkolwiek wpadkę. Bardzo częsty błąd, który widuję na ulicach, szczególnie na początku jesieni, to zestawianie jeszcze typowo letnich sukienek już z jesiennymi elementami garderoby. Moje drogie, to jest absolutnie coś, czego nie robimy. Typowo letnie sukienki zostawiamy na lato, chowamy na jesień do szafy i czekamy na następny sezon. Wygląda to po prostu bardzo źle, kiedy łączymy taką lekką, zwiewną letnią sukienkę z botkami, z szalikiem, z jakimś okryciem wierzchnim. To zupełnie nie pasuje. Bardzo ładne w sklepach znajdziecie sukienki wykonane z wełny, z grubszych tkanin, które są na długi rękaw albo nawet na rękaw 3/4 i idealnie wpasują się one w tę estetykę jesienno-zimową. Ja mam tutaj sukienkę z Lilysilk, którą pokazywałam Wam już gdzieś na przełomie lutego. Wstawię Wam zdjęcia, ile razy w ciągu roku ją wykorzystałam, bo to jest naprawdę sukienka jedna z moich ulubionych. W składzie mamy 85% jedwab i 15% nylon, więc jest to skład naprawdę rewelacyjny. Wielokrotnie prałam tę sukienkę i nic się z nią nie stało. Jestem niesamowicie zadowolona, że to jest taki uniwersalny i całoroczny element garderoby, bo teraz jesienią spokojnie możecie dodać do niej wyższe, jasne kozaki. Świetnie to również wydłuży całą Waszą sylwetkę i wyglądacie wspaniale. Ja stylizowałam ją również do teatru, na zwykły wyjazd nad morze, jak było chłodniej, na co dzień po prostu do klapeczek. Jest naprawdę bardzo mało takich sukienek, które oferują nam wykorzystanie ich przez tak naprawdę cały rok. Dlatego zdecydowałam się ponownie ją Wam pokazać, bo uważam, że to jest dla mnie topowa rzecz z Lilysilk, choć uwielbiam ich za jakość, bo jedwab czy kaszmir stamtąd jest naprawdę fantastycznej jakości. To właśnie ta sukienka jest taką moją topową rzeczą, którą uważam, że każda kobieta powinna mieć w szafie. Jeżeli właśnie skłaniacie się w stronę bardziej ciemniejszych kolorów, to polecam Wam tę czarną. Ja zawsze wiecie, że jestem bardziej w stronę jasnych, rozświetlających kolorów, więc u mnie oczywiście miejsce w szafie zajęła ta jasna, natomiast co kto lubi. Jeżeli już jesteśmy przy tych dolnych elementach garderoby, to kolejnym, już ostatnim ogromnym błędem jest stylizowanie ciemnych rajstop z jasnymi butami. I tu tworzy się ogromny kontrast, który zupełnie rujnuje proporcje naszej sylwetki, zupełnie rujnuje też taką harmonię, którą chcemy zbudować, dążąc do bardziej klasycznego stylu.
I tutaj bardzo Was przestrzegam, abyście na to uważały, bo często to są nawet cienkie czarne rajstopy i jaśniejsze baleriny czy botki i już niestety nie wygląda to korzystnie. Zawsze starajmy się jednak tworzyć z rajstopami i botkami taką jedną smukłą linię, dzięki czemu nasze nogi będą się wydawały dłuższe, ponieważ kiedy mamy ciemną rajstopę i nagle mamy jasny but na stopie, no to po prostu tworzy się bardzo dużo odcięcie i cała sylwetka zaczyna wyglądać po prostu masywniej, ciężej. Nie jest to zupełnie spójne, dlatego pamiętajcie o tym, bo jest to powszechny błąd, a bardzo łatwo go naprawić po prostu wybierając ciemniejsze obuwie, bądź w przypadkach na przykład wybierania jasnej sukienki, jasnych butów, cieliste rajstopy, dobrze dopasowane do Waszej karnacji i przede wszystkim matowe. Też nie będzie nic widać, a będzie to wyglądało o wiele lepiej i korzystniej dla całokształtu Waszej sylwetki i przede wszystkim też dla stylizacji. Z uwagi na to, że film powstał przy współpracy z marką Lilysilk, z którą współpracuję już prawie od roku, mamy dla Was tradycyjnie kod rabatowy, który wyświetli się Wam tutaj na ekranie. Jeżeli ja mogę dodać coś od siebie, to naprawdę polecam Wam szczególnie zwrócić uwagę w tym sezonie jesienno-zimowym na wybranie sobie nawet jednej rzeczy, czy będzie to sweterek, czy na przykład golf bez ramionczek, czy szalik, czy czapka, cokolwiek wykonany z wełny bądź z kaszmiru. Ja sama pamiętam, jak kiedyś chodziłam na co dzień w takich poliestrowych czy akrylowych sweterkach i komfort jest absolutnie nie do porównania. Przede wszystkim dla nas samych, że ten materiał, jakim jest wełna czy kaszmir, dopasowuje się cały czas do warunków atmosferycznych i wtedy, kiedy faktycznie potrzebujemy tego ogrzania, to jest nam cieplej, a kiedy jesteśmy w pomieszczeniu ciepłym, no to ten kaszmir czy wełna też dostosowuje się do tego i nie grzeje nas dodatkowo, co działo się zupełnie odwrotnie przy akrylu czy poliestrze, który tych właściwości po prostu zupełnie nie ma. Jestem bardzo ciekawa, jakie są Wasze modowe zasady, których uważacie, że elegancka kobieta na pewno nie popełni jesienią. Koniecznie dajcie mi znać i życzę Wam miłego dnia. Do zobaczenia!